Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Nawet w tak poważnej sytuacji, a sam pan premier przyznał, że sytuacja jest dramatyczna, uprawiacie propagandę. Wyszedł pan na mównicę i powiedział, że robicie wszystko najlepiej. Wszystko jest najlepiej robione przez nasze państwo. Tylko testów ciągle nie ma w takiej ilości, nie są tak dostępne, jakby oczekiwali tego lekarze. One gdzieś są, ale konkretnie ich nie ma. Ciągle słyszymy, że mają się znaleźć. Maseczki, słyszeliśmy, że maseczki sprzedano wtedy, kiedy było wiadomo, że już zaczyna się kryzys w naszym kraju i ciągle nie ma odpowiedzi na te pytania. I jak tutaj mówić o zaufaniu, że możemy coś razem robić, kiedy ciągle nie możemy sobie powiedzieć prawdy? Mówi pan, że testów mamy wystarczające ilości. Prezes Narodowego Banku Polskiego mówi, że mamy wielkie pokłady pieniędzy, a minister Gowin mówi o tym, że nie można wprowadzić stanu klęski żywiołowej, bo państwo tego finansowo nie wytrzyma. To kto mówi prawdę? To kto mówi prawdę? W jakim my jesteśmy miejscu? Pan, panie premierze, nie odpowiada za koronawirusa, ale pan odpowiada za to, jak nasz kraj jest do tego przygotowany.
Dziękuję bardzo. Teraz pytanie zadaje pan poseł Romuald Ajchler.